Siemano, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na Hellcase'ie, mamy ponad 700 dolarów. No i co w dzisiejszym odcinku? A moi drodzy, tak sobie stwierdziłem, że ja bym bardzo chciał uzbierać sobie dużo właśnie waluty eventowej. No a żeby to zrobić, no to trzeba otwierać sobie właśnie case'y, które tu są właśnie przedstawione, no i możemy sobie otwierać i właśnie za nie sobie tutaj możemy dostać właśnie walutę. No i też właśnie z Doty możecie sobie otwierać, czy z Rusta. No, ale to co najważniejsze, no to zobaczmy, gdzie mamy najlepsze szanse na to, żeby sobie właśnie zgarnąć tą walutę. No to mamy 23%, no ale skrzynka jest dość tania, nie? Więc teoretycznie możemy dużo otworzyć. A tutaj, moi drodzy, też dość powinna być, no co czwarta skrzynka powinna dać nam właśnie 5 waluty. Jakby nie patrzeć, kurde, tutaj 23%, schodzimy niżej, mamy 21% właśnie na tutaj z Doty, więc teoretycznie szansa dość spoko. Ale tutaj patrzę, wzrasta, moi drodzy, z 29%, więc wychodzi na to, że powinniśmy sobie skrzyneczkę z Rusta otwierać, aczkolwiek, no wiecie, no to nie o to chodzi, nie o to chodzi w naszym odcinku, znaczy nie otwieramy skrzynki z Rusta, aczkolwiek jest to dobra alternatywa, równie dobrze możemy sobie potem to sprzedać, nie? A walutę będziemy łatwo tutaj nabijać teoretycznie. No ale zanim to oczywiście pamiętajcie, tutaj refill, macie kodzik HEZIK, plus 10% przy doładowaniu, ewentualnie wejdźcie sobie z pieczyniki w opisie, no wiele metod płatności, skinkami, bliczkiem, kartą, screenem, krypto, no co tylko chcecie, jest dla Was dostępne. Również zapraszam Was na mój konkursik, który znajduje się w drugiej linijce opisu, możecie sobie dołączyć, aktualnie 12 osób, 16 dni do końca, wystarczy sobie wpłacić 2 dolarki tutaj z tym oto kodzikiem i otworzyć Suncase'a i wtedy macie szansę wygrać sobie te shadowki, ewentualnie USPK lub AWP. No co tam już chcecie, znaczy no co chcecie, co Wam wylosuje, no myślę, że chcecie wszystkie te nagrody. Jeszcze przy okazji macie giveaway od Hellcase'a, możecie sobie dołączyć, wykonując takie proste zadania, jakieś tam otwieranie skrzynek, ale to trzeba, wiadomo, trzeba otworzyć, ale macie też z Afriką, możecie sobie tutaj jakiś lajka na Facebooku dać, czy followka, no wiecie o co chodzi. Czym więcej tam macie tych punkcików, no to większa szansa, więc myślę, że warto sobie skorzystać. Kolejną rzeczą jest Daily Free, możecie sobie codziennie otwierać darmową skrzyneczkę co 24 godziny, ale jedyne co trzeba zrobić, no to dodać awatar Hellcase'a, ewentualnie doładować 5 dolarów w przeciągu 30 dni, więc jedną z tych dwóch rzeczy musicie wybrać. No i jeszcze macie premium, możecie sobie wykupić plany, jest to premium, to są różne te właśnie, na przykład możecie, są, ach kurde, w każdym razie macie możliwość na przykład sobie tutaj, żeby Gold Premium musicie mieć i wtedy macie szansę na takiego właśnie tutaj Huntsmanika, nie? I macie w ogóle dużo bardzo korzyści, takie jak właśnie tutaj te konkursy, czy dodatkowe jakieś tokeniki, premium case'y, właśnie te premium giveawaye. No to jest spoko, nie? Jeżeli lubicie takie rzeczy i ogólnie chcecie mieć kolejne dodatkowe benefity, no to myślę, że to naprawdę jest spoko. No i co jeszcze, konkursiki tutaj od Hellcase'ika macie, ten jest zawsze darmowy, możecie sobie dołączyć. No i właśnie się tak zastanawiam, wracając do tego naszego odcinka, Teoretycznie, tak na dobrą sprawę, moglibyśmy otwierać sobie tylko właśnie i wyłącznie tą skrzynię, bo teoretycznie mamy największy procent szans na to, żeby właściwie dostać tutaj najlepsze, <laughs> najwięcej mamy procent na to, żeby dostać właśnie walutę. No ale nie wiem, czy jest sens, bo ja po prostu nie czaję tych skinów, ja po prostu nie wiem, co tu jest drogiego, nie? To jest najgorsze, ale chyba dostaliśmy coś fajnego, bo są jakieś tutaj skiny, które są czerwone, więc chyba są dobre. 14,54, ok, wydaliśmy 17. No właśnie, no to niby spoko, teoretycznie. Walutę zbieramy, a o co chodzi z walutą? No wiadomo, chcielibyśmy sobie tutaj jakieś fajne miejsce w rankingu wyczarować. Okej, no wydaje mi się, że te skiny będą drogie, tak? No ale chyba nie do końca, no właściwie to chyba tak nie działa. Chyba czerwone to nie jest po prostu drogie, bo ja widzę, że tutaj skin niebieski jest droższy, czy nawet zielony, więc <laughs> to jest w ogóle całkowicie odmienne niż właśnie w CS-ie, nie? <laughs> No, co jest zaskakujące. No wiadomo, że są skiny takie, które nie do końca są, na przykład są niebieskie i są bardzo drogie, no ale to są wiadomo wyjątki. Ale jeżeli chodzi o to tutaj, no to takie zaskoczenie. W sumie to chyba nie, chyba to tak nie działa, chyba to tak nie działa, w sensie nie wiem, jak to w ogóle działa. O, patrzcie, nawet jesteśmy w topce. No nie wiem, czy to są jakieś drogie skinki, czy nie, bo w sensie nie wiem, co to jest najdroższego, o, tak wam powiem. Wydaje się, że wszystko jest tutaj tanie, ale nie wiem, bo ja po prostu raz to nie otwieram, ale otwórzmy sobie raz jeszcze i idziemy po prostu na mniejszą szansę, ale na to, co my po prostu chcemy otwierać, nie? Bo tak to <laughs> ja po prostu nie wiem, co tutaj się dzieje. Otwieramy jakieś skrzynki z Rusta. 15 dolarów, nie, nie, nie. <laughs> Dobra, idziemy. Idziemy na CS-ika, pięknego, ładnego, naszego ulubionego. Okej, trzeba przełączyć tryb na CSK oczywiście. Nie no, coś tam jakaś waluta wpadła. No i co? No myślę, że właśnie najlepszym sposobem na to, żeby sobie właśnie zdobyć tą walutę i żeby ją szybko i jak najwięcej, za jak najniższym też kosztem, to właśnie wydaje mi się, że to jest właśnie tu, właśnie na tych najtańszych skrzynkach, bo wiecie, no niby 23%, no to teoretycznie co czwarta skrzynka powinna nam tutaj dać walutę, nie? No ale nawet wygląda na to, że otwierając 10 skrzyneczek, no to dostajemy tego częściej, na przykład teraz 15. No i właśnie ja chciałbym dzisiaj zobaczyć, ile jesteśmy w stanie właśnie z tych 700 dolarów, które mieliśmy i które w zasadzie mamy, no i wydamy, <laughs> dostaniemy naszej właśnie waluty, no i właśnie tutaj się nam zbiera to. Co prawda można powiedzieć, że to jest taki w skrócie, w pewnym stopniu jest to test tej skrzynki, aczkolwiek no, głównym zamierzeniem tego odcinka jest właśnie wbijanie naszej waluty. No i okej, to spoko poleciało w ogóle, patrzcie. O kurwa, 150, że co tu się stało w ogóle, nie?
Wow! No nie spodziewałem się takich, kurde, tutaj rzeczy, no ale faktycznie dostaliśmy tutaj najlepsze możliwe skiny, kurde, to jest skrzynka za 2 dolki, nie? To trzeba zaznaczyć. <laughs> Nie no, bardzo ładnie, bardzo w porządku, bardzo elegancko wręcz bym powiedział. Więc dobra, musimy się pospieszyć, proszę Państwa, to musimy to robić bardzo szybko, bo to jest bardzo dużo skrzynek i jak na aktualny moment ogólnie nam bardzo fajnie to poleciało, nie? Szkoda, że nie da się to jeszcze bardziej przyspieszyć, bo po prostu wiecie, o co chodzi. No troszeczkę okej, USP Neon Noir. W ogóle spoko nam to daje teraz z tej skrzynki za 20 dolków, a, znaczy za 2 dolarki. A 20 dolków to wydajemy na 10 skrzynek. No i ogólnie walutka nam leci elegancko. Może pomyślimy o tym, żeby sobie dołączyć właśnie do naszego, kurde, tutaj topki. Nie wiem, zobaczymy. To już jest kwestia do ogarnięcia. Zobaczymy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, nie? No wiadomo, chciałbym być najbardziej na tej topce tam, no ale wiecie, no kurde, tam widziałem, że gość ma 4000 tej waluty, a 4000 uzbierać to naprawdę trzeba troszeczkę pootwierać według mnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. No ale wiadomo, za topowe miejsca są naprawdę fajne skiny, no ale to potem wam oczywiście przedstawię, wszystko wam pokażę, moi drodzy, no nie będę przed wami niczego tutaj krył, nie? Ciekawi mnie w ogóle, czy jak to tam będzie wyglądał nasz budżet, bo teoretycznie nie leci nam wcale źle. Według mnie nawet bym powiedział, że bardzo dobrze. O, tu dostaliśmy w ogóle 25 waluty, to jest naprawdę spoko. No ale to jest losowe, ile dostaniemy tego, więc o, na przykład teraz nie dostaliśmy totalnie nic, no ale dostaliśmy fajnego skina, który nam się na pewno zwróci. Znaczy, który nam się w zasadzie zwrócił, nie? Okej, no ale tutaj dostaliśmy 10 waluty. No wiecie, o co chodzi, nie? No ale spoko, myślę, że tutaj na pewno jest większa szansa niż otwierać skrzynki te właśnie najdroższe, nie? No niby mamy największą szansę na to, że dostaniemy, ale jest ogromnie droga skrzynka, więc przy naszym na przykład będziemy mieli mało farta, no i wtedy otworzymy sobie kilka razy i co? No i wtedy nie mamy <laughs> już kaski, nie? No wiecie, o co chodzi, no. A tutaj no to jednak wydajemy, wydajemy, otwieramy, otwieramy i nadal zbieramy naszą walutę, nie? To jest właśnie kwintesencja tego wszystkiego. W ogóle 32 dolarki dostaliśmy tutaj w tej, jak, nie pamiętam, jak ten 5-7 się nazywał, ten o, Full Play, no wiecie, o co chodzi, taki, on jest chyba z takimi skrzydłami, czy z czym on to, <laughs> dobra, nieważne, to nie jest wcale ważne, ważne, że się zwrócił, nie? Nie no, ogólnie całkiem przyjemnie tutaj leci, bardzo miło się na to patrzy, nawet bym wręcz powiedział. Okej, nie no, troszeczkę jakby już tej waluty uzbieraliśmy, nie? Tylko wiadomo, no, troszeczkę tych skrzynek też już otwarliśmy. No ale fajnie by było sobie Myślę, że te 500 uzbierać to byłoby taki dość dobry wynik dla mnie. Przynajmniej tak mi się wydaje, no nie, to też jest losowe, nie? Możemy dostać więcej, możemy dostać mniej, nie? To nie jest powiedziane, że akurat wydając tyle dostajemy na pewno tyle, nie? Bo to nie, to tak nie działa. No, ale no, mamy przy okazji takie przybliżenie tego, ile możemy dostać w zasadzie za wydając właśnie tyle pieniędzy, tak jak my właśnie dzisiaj. Więc zobaczmy, jak to tutaj, co tu się dzieje, moi drodzy. 7 dolków. No i co, w zasadzie zbliżamy się ku końcowi. Już w zasadzie zostało nam 7 razy po 10 dolarków, ok. Tutaj spoko, 34 dostaliśmy. I kolejne skrzynie, i kolejne, i kolejne, i kolejne. No sporo skrzynek, no kurde, otworzyliśmy tutaj, moi drodzy, 350 skrzynek. No to jest naprawdę, naprawdę to jest dużo. No naprawdę to jest dużo, nie można powiedzieć, że nie. To trzeba zaznaczyć wręcz, bym powiedział. Dobra, tutaj no nic, tutaj nic ciekawego, no ale lecimy dalej, lecimy dalej. No już końcóweczka, moi drodzy, końcóweczka. No i chyba tak jak chcemy, to tak będzie, bo mówiłem, że właśnie 500 jak sobie uzbieramy, to będzie spoko i na to wychodzi, że tak właśnie się stanie, nie? No i już w zasadzie mamy, no ostatnie otwarcie, no raczej chyba, znaczy nie ostatnie, ale znaczy ostatnie, już więcej sobie nie otworzymy, no ale 500 akurat zdobyliśmy. Dołączmy sobie jeszcze do jakiejś case batelki. Cholercia jasna, no nie widzę tutaj nic, no, tutaj dość sporo skrzynek, i dobra, dołączył sobie ktoś, więc my dołączmy, zróbmy sobie własną za 15 dolarów, nie 150, za 15. Za 15, nie no 8, nie, no nie stać nas, ale otwórzmy sobie tą, zróbmy sobie, tak, zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Otwórzmy sobie jedną skrzynkę. O, a tutaj dołączył ktoś do nas, więc bardzo miło, zobaczmy, mam nadzieję, że go tutaj raz, dwa, trzy opierniczymy i dostaniemy jego skina, chociaż chyba nie. No niestety nie, no niestety brakło, nie? No niby nieduża różnica, no ale jednak brakło. Dobra, moi drodzy, ewencik, wiadomo, przedstawić Wam trzeba. No to jak sobie tutaj zdobyć właśnie walutę, no to w tym wypadku możecie sobie właśnie wpłacać tutaj pieniądze i dostajecie wtedy, możecie sobie odebrać właśnie walutę. Kolejną rzeczą jest Event Wheel, możecie sobie, o, akurat jest losowanko, więc w każdym razie sobie tutaj wpłacacie waszą walutę. 5 razy możecie po, o, patrzcie, wygrałem, lol, <laughs> nieźle. 5 razy po 5 waluty i wtedy wydajecie 25 i macie szansę właśnie wygrać. No i tak właśnie to wygląda, że najpierw losuje się skin, a potem wygrany. No jak sami widzicie, akurat wygrałem tutaj skina, więc bardzo miło mi miło, dziękuję, bardzo fajnie, elegancko.
Spoko, nie? <laughs> No, w każdym razie, jak widzicie, wygrałem sobie. No, chyba już kolejny raz będzie ciężko. No, w sumie już się skończyło to losowanko. No i kolejną rzeczą jest ranking, właśnie o którym Wam mówiłem, więc po prostu, nie wiem, możecie sobie tutaj dać 50, zdeponować sobie możecie. Jak sami widzicie, ja zdeponowałem. No i teraz aktualnie jestem na jakimś tam miejscu. No i właśnie myślę nad tym, żeby nie zdeponować więcej, ale to zdeponujemy zaraz. W każdym razie, no widzicie, czym więcej sobie wpłacicie, tym lepszego skinka zgarniecie. No na przykład pierwsze miejsce, 1800 dolarów. Całkiem nieźle, nie? <laughs> No i dobra, kolejną rzeczą jest Faceit, możecie sobie tutaj zagrać, wygrać fajne nagrody. Skin Generator, no to wiadomo, dajecie daną ilość waluty i generujecie skinka. Ja akurat będę teraz oszczędzał, bo myślę, że będziemy sobie tutaj głównie na topkę wpłacać, no przynajmniej tak mi się wydaje, no zobaczymy, nie? No i kolejną, ostatnią rzeczą jest Event Store, możecie sobie tu po prostu kupywać skinki, ewentualnie po prostu balans Hellcase'a za walutę, więc to jest akurat mega spoko, czy właśnie skrzyneczki jeszcze otwierać. No, fajna rzecz. No i co, no moi drodzy, no tak jak mówiłem, my sobie chyba tutaj zrobimy tak jak chciałem, czyli sobie wpłacimy depozyt, zdeponowaliśmy, no więc aktualnie, moi drodzy, jesteśmy na tutaj danym miejscu za 1495, więc jesteśmy gdzieś tutaj, nie? Czyli wychodzi na to, że jesteśmy na takim 13, 12 miejscu. No i co, no i myślę, że spoko, spoko, fajna sprawa, nie? No w sumie 1500, kurde, mamy, nie no, sporo. No i w każdym razie jeszcze kolejną rzeczą, no to myślę, że jakieś kontrakciki, coś trzeba zrobić. Co prawda mamy bardzo dużo skinów, 372 skiny, no tyle właściwie otworzyliśmy, moi drodzy, dzisiaj skrzynek. <laughs> Nieźle, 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 nie? Dość sporo, jakby nie patrzeć. Więc no wiecie, no chyba nie będziemy już tego robić na odcinku, bo będzie to strasznie monotonne, a tutaj nie ma nic ciekawego. No ale, więc tak to wygląda, moi drodzy. W ogóle mnie to ciekawe, ile mamy. Sprawdźmy, jak to tam wygląda nasza sytuacja finansowa. 735, więc wychodzi, moi drodzy, na to, że mamy tyle samo, ile na początku mieliśmy, więc myślę, że spoko, bo nie dość, że zdobyliśmy sobie walutę, to przy okazji nic nie straciliśmy, więc myślę, że spoko. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się do kolejnego, siemano!